Witajcie. Dzisiaj bierzemy na warsztat dokument naprawdę kluczowy dla historii Polski. Mówimy o tak zwanym testamencie Bolesława Krzywoustego, rok 1138.
Tak, chociaż od razu warto sprostować, historycy są raczej zgodni, że to nie był testament, no wiesz, jak dziś rozumiemy.
Raczej statut sukcesyjny, prawda? Taki regulamin dziedziczenia władzy.
Dokładnie. Co ciekawe, oryginał zaginął, znamy go tylko z późniejszych kronik, z relacji.
Naszą dzisiejszą rozmowę oprzemy na solidnych badaniach historyków, którzy, no cóż, zjedli zęby na tym temacie, czyli nie będziemy tu gdybać.
Jasne.
A cel? No, chcemy zrozumieć, co właściwie się działo w głowie Krzywoustego, czemu podjął taką, a nie inną decyzję, dlaczego ten jego plan, no powiedzmy ambitny, tak szybko się posypał.
Jak go oceniano przez wieki, bo to też się zmieniało.
Tak, bo to nie jest już jakaś tam ciekawostka, to był moment, który, no nie da się ukryć, zdefiniował losy Polski na prawie 2 stulecia. Postawił władcę przed, no, dramatycznym wyborem.
Mhm.
Jak dać coś synom, co im się należało, a jednocześnie nie rozwalić państwa.
No właśnie, i my spróbujemy to rozłożyć na czynniki pierwsze. Motywy Bolesława, te polityczne, prawne, potem te zasady. Seniorat, pryncypat. Co miało działać, a co zawiodło.
I dlaczego zawiodło tak szybko? Jakie były skutki?
Tak, i jeszcze, jak to wyglądało na tle Europy? Czy Polska była jakimś wyjątkiem, czy to był, powiedzmy, szerszy problem?
Dobrze, to zacznijmy od tych motywów. Co pchnęło Bolesława do stworzenia takiej konstrukcji? Mówiłaś o dylemacie.
Tak, bo on stał jakby w rozkroku. Z jednej strony miał to prawo patrymonialne. Państwo jako własność dynastii. Każdy syn miał prawo do kawałka tortu, do ojcowizny. Takie Anrecht, jak to Niemcy określali.
A zignorowanie tego groziło buntem.
No pewnie. Synowie poczuli się wydziedziczeni. To prosta droga do konfliktu.
A z drugiej strony Bolesław miał w pamięci coś bardzo bolesnego.
Oczywiście. Swoją własną wojnę ze Zbigniewem, bratem przyrodnim, wyniszczającą wojnę domową. On doskonale wiedział, czym to grozi, jakie to spustoszenie.
Czyli za wszelką cenę chciał uniknąć powtórki.
Dokładnie. Chciał zachować jedność Regnum Poloniae, Królestwa Polskiego, silną władzę centralną. Gerard Labuda, świetny historyk, argumentował, że ten statut to była właśnie taka próba kompromisu, bardzo trudnego kompromisu.
Okej, kompromis. Ale jaką miał w praktyce zadziałać? Jakie były te, no nie wiem, bezpieczniki w tym systemie?
Były dwa główne filary. Po pierwsze, zasada senioratu.
Władza zwierzchnia, tytuł princepsa, księcia najstarszego, miała przypadać najstarszemu wiekiem Piastowi. Niekoniecznie synowi poprzednika, ale najstarszemu w całym rodzie.
A po drugie?
Bo samo bycie najstarszym to chyba trochę mało, żeby rządzić resztą rodziny.
Słusznie, dlatego był drugi filar, zasada pryncypatu. Ten senior dostawał nie tylko swoją dziedziczną dzielnicę, ale też specjalną dzielnicę senioralną, niepodzielną, przechodnią.
A co w niej było takiego specjalnego?
Strategiczne położenie i zasoby. Małopolska z Krakowem, część Wielkopolski z Gnieznem, ziemia sieradzka, no i zwierzchnictwo nad Pomorzem. Chodziło o to, żeby senior miał realną przewagę militarną, gospodarczą, nad juniorami.
No właśnie. Juniorzy. Co z młodszymi synami? Nie czuli się pokrzywdzeni?
No właśnie nie do końca. Oni też byli zabezpieczeni. Dostali swoje własne dzielnice, dziedziczne. Czyli kto co dostał.
Najstarszy syn, Władysław, ten z pierwszego małżeństwa, późniejszy wygnaniec, dostał bogaty Śląsk. Młodsi, synowie Salomei, Bolesław Kędzierzawy dostał Mazowsze, a Mieszko Stary Wielkopolskę.
Mhm.
Ale bez tej części gnieźnieńskiej, bo ta była w dzielnicy senioralnej.
Czyli, jak pisał Manteuffel, to miała być taka równowaga, zaspokoić młodszych, ale trzymać ich w ryzach.
Dokładnie. W teorii to brzmiało, no, całkiem logicznie, przemyślana konstrukcja.
Mhm, ale teoria swoje, a życie swoje.
Szybko się okazało, że to, delikatnie mówiąc, nie działa.
Prawie od razu, tak.
Oj tak. To, co miało zapobiec wojnom, stało się ich powodem. Już 8 lat po śmierci Bolesława, w 1146 roku.
Co się stało?
Młodsi bracia, Kędzierzawy i Stary, po prostu wygnali starszego, Władysława Wygnańca z kraju. Pierwszego pryncepsa. Złamali podstawową zasadę. Seniorat poszedł w piach.
Ciejus pierwszy sprawdzian oblany. I co? Próbowano to jakoś ratować?
Niestety. To był, wiesz, dopiero początek końca tego systemu. Po śmierci Kędzierzawego w 1173 roku zasada senioratu była już notorycznie łamana. Książęta po prostu się bili o władzę.
A dzielnica senioralna też straciła znaczenie?
Tak. Kraków zamiast być atrybutem władzy zwierzchniej stał się po prostu, no, najbardziej łakomym kąskiem. Najbogatszą dzielnicą do zdobycia. Przedmiotem ciągłych walk. Pryncypat stracił sens.
Skoro to wszystko tak szybko runęło, to jakie były długofalowe skutki dla Polski? Bo wspomniałaś o prawie 200 latach.
No właśnie. Skutki były, nie ma co ukrywać, opłakane. Henryk Samsonowicz podkreślał, że statut, choć niezamierzeniem, zapoczątkował okres rozbicia dzielnicowego. Prawie 2 wieki. Polska de facto przestała być jednym państwem. Rozpadła się na księstwa.
A co to oznaczało w praktyce? Słabość.
Przede wszystkim Utrata znaczenia na arenie międzynarodowej. Utrata ziem. Pomorze Zachodnie odpadło. Śląsk. Książęta śląscy zaczęli iść własną drogą, w stronę Czech, cesarstwa. No i straciliśmy Śląsk na wieki.
A wewnątrz kraju?
Rosło znaczenie możnych, kościoła, stawali się arbitrami w sporach książąt, rozgrywali swoje interesy. No i militarnie państwo jako całość było słabe. Sąsiedzi to wykorzystywali. Brandenburgia, potem Krzyżacy. Dwa wieki słabości, no.
Brzmi naprawdę źle. Ale czy coś z tej jedności jednak przetrwało? Jakaś idea?
Tak, i to jest super ważne. Historycy to podkreślają. Mimo że państwo się rozpadło, to przetrwała idea Regnum Poloniae, Królestwa Polskiego, zwłaszcza w świadomości elit, duchowieństwa.
Pamięć o jedności.
Dokładnie. Wspólna tradycja, kultura, język, no i Kościół gnieźnieński jako taka ponadregionalna struktura. To wszystko podtrzymywało poczucie wspólnoty. I to właśnie ta idea, ta pamięć pozwoliła później, na przełomie XIII i XIV wieku, na zjednoczenie, na koronację Łokietka. Bez tego byłoby o wiele trudniej, może nawet niemożliwe.
To niesamowite, że idea okazała się mocniejsza niż władza. Skoro znamy skutki, wróćmy do ocen samej decyzji Bolesława. Mówiłeś, że one się zmieniały. Jak patrzyli na to współcześni albo prawie współcześni?
No, pierwszym takim ważnym źródłem, które mocno wpłynęło na opinię, była kronika Wincentego Kadłubka. On pisał na przełomie XII i XIII wieku.
Czyli już w trakcie rozbicia.
Właśnie. Widział te wszystkie walki, chaos i oceniał decyzję Bolesława, no, skrajnie negatywnie. Wprost pisał, że to źródło nieszczęść, bratobójczych wojen. Jego perspektywa była bardzo pesymistyczna, bo patrzył na skutki.
A Gall Anonim, on przecież pisał o Krzywoustym.
Tak, ale uwaga, Gall pisał przed 1138 rokiem. Jego kronika jest kluczowa, żeby zrozumieć tło, tę wojnę ze Zbigniewem, motywację Bolesława. Ale samego statutu nie mógł opisać ani ocenić, bo go jeszcze nie było.
Jasne, a dużo, dużo później, w XIX wieku, w czasach zaborów, jak wtedy patrzono na Bolesława i jego statut? Czy trauma rozbiorów miała wpływ?
Ogromny. W XIX wieku, zwłaszcza w tej krakowskiej szkole historycznej, powstała taka, można powiedzieć, czarna legenda statutu. Historycy żyjący w cieniu rozbiorów, no, siłą rzeczy patrzyli na XII wiek przez pryzmat własnych tragedii.
Czyli widzieli w statucie zapowiedź późniejszej katastrofy.
Dokładnie. Zaczęto go traktować jak taki grzech pierworodny polskiej państwowości. Fatalny błąd, który uruchomił proces prowadzący prosto do upadku w XVIII wieku.
Czyli Bolesława obwiniano za rozbiory. Po 600 latach.
Brzmi trochę jak szukanie kozła ofiarnego.
No trochę tak. Krytykowano go, że był krótkowzroczny, że dla synów poświęcił jedność, ale to była ocena, wiesz, bardzo ahistoryczna. Narzucała XIX-wieczne myślenie na XIII wiek. Ignorowała realia.
Domyślam się, że dzisiejsza nauka patrzy na to inaczej.
Zdecydowanie inaczej. Historycy XX i XXI wieku, Labuda, Trawkowski, Samsonowicz, oni dokonali fundamentalnej rewizji. Odrzuca się tę tezę o tragicznym błędzie.
A co się podkreśla?
Że statut nie był aktem podziału państwa. Wręcz przeciwnie. To była próba jego reorganizacji. Próba, może to zabrzmi dziwnie, ratowania jedności w obliczu konfliktu, który i tak by wybuchł.
Czyli zamiast nieodpowiedzialnego ojca widzimy raczej pragmatyka, polityka, który próbuje wybrać mniejsze zło,
Dokładnie tak. On stał przed dylematem praktycznie nierozwiązywalnym w tamtych warunkach. Prawo synów kontra jedność państwa. Wybrał kompromis, seniorat i pryncypat, który teoretycznie dawał jakąś szansę.
ale jednak zawiódł, niemal od razu. Czy to nie znaczy, że w samej konstrukcji był jakiś feler? Czegoś Bolesław nie przewidział?
To jest dobre pytanie. Wygląda na to, że problem leżał nie tyle w samej idei, bo podobne pomysły były też gdzie indziej, ile w polskich realiach. Ambicje juniorów, wspieranych przez możnych, były po prostu silniejsze niż autorytet seniora.
Zabrakło siły.
Tak. Jak zauważył Labuda, princeps nie dostał wystarczających narzędzi, zwłaszcza militarnych, finansowych, nie miał jak zmusić młodszych braci czy kuzynów do posłuszeństwa. Zabrakło bata, mówiąc kolokwialnie.
A czy takie próby regulacji dziedziczenia były wtedy częste w Europie? Czy Bolesław był jakimś ewenementem?
Absolutnie nie. To się wpisywało w szerszy trend. Wszędzie szukano rozwiązań problemu sukcesji. Statut Bolesława był próbą znalezienia takiej trzeciej drogi między innymi modelami, które też miały swoje wady.
I jakie to były modele? Czym się różniły?
No, na przykład we Francji Kapetyngowie wprowadzili primatogeniturę. Dziedziczył tylko najstarszy syn. To budowało silną monarchię.
Czemu Bolesław tak nie zrobił?
Możemy tylko zgadywać. Może bał się buntu młodszych synów, może roli ich matki Salomei, która była skłócona z Władysławem. Z drugiej strony był model patrymonialny, po prostu podział państwa, jak u Franków po Verdun. To prowadziło do rozpadu.
A jakieś inne opcje?
No, w cesarstwie była elekcja, ale to też rodziło ciągłe walki o tron. Polski seniorat miał być czymś pośrodku.
A czy gdzieś jeszcze próbowano czegoś podobnego do senioratu? Jakiś taki bliźniaczy system?
Tak, i to podobieństwo jest naprawdę uderzające. Na Rusi Kijowskiej tam funkcjonował system zwany lestwicą.
Taka drabina dziedziczenia. Też system senioralny, rotacyjny.
Czyli władza w Kijowie też miała przechodzić na najstarszego w rodzie Rurykowiczów.
Dokładnie. Najstarszy się wspinał po szczeblach władzy. Brzmi znajomo, nie?
Bardzo znajomo. A jaki był efekt na Rusi? Czy tam się udało?
Niestety. Efekt był równie katastrofalny jak u nas, a może nawet gorszy. Lestwica doprowadziła do kompletnej anarchii, nieustannych wojen między książętami i w efekcie do całkowitego rozpadu Rusi Kijowskiej, długotrwałego rozbicia dzielnicowego.
Czyli ta sama próba i ta sama porażka.
Właśnie. To sugeruje, że problem był chyba głębszy niż tylko konkretne zapisy statutu.
Czyli patrząc szerzej, ten statut Krzywoustego to nie było jakieś polskie dziwactwo, tylko raczej typowa dla naszej części Europy, Polski, Rusi, może Czech, próba rozwiązania problemu sukcesji przez seniorat. Próba, która tu, w tej części Europy, po prostu nie wypaliła.
Dokładnie. To była próba kompromisu w specyficznych warunkach, która zderzyła się z brutalną rzeczywistością ambicji i sił odśrodkowych.
Podsumujmy może. Statut Bolesława Krzywoustego z 1138 roku. Ambitna próba rozwiązania wielkiego dylematu. Jak pogodzić prawa synów z jednością państwa? Miał zapewnić stabilność przez seniorat i pryncypat.
Ale w praktyce zawiódł niemal od razu. Stał się niezamierzeniem początkiem prawie 200 lat rozbicia dzielnicowego.
I co ważne, nasza ocena tej decyzji bardzo ewoluowała. Od tego tragicznego błędu w XIX wieku do dzisiejszego postrzegania jako realistycznej próby zarządzania kryzysem, choć ostatecznie nieudanej.
A może na koniec taka myśl do zastanowienia. Skoro ten system senioralny tak spektakularnie zawiódł i w Polsce Piastów, i na Rusi Rurykowiczów, to czy można postawić tezę, że takie próby pogodzenia prawa patrymonialnego z władzą centralną były w tym regionie i w tej epoce skazane na porażkę?
Niezależnie od szczegółów.
Tak. Czy były jakieś głębsze czynniki kulturowe, społeczne, specyficzne dla Polski, dla Rusi, które sprawiały, że ten model był tu niewykonalny? Podczas gdy gdzie indziej, jak we Francji, prymotogenitura zadziałała. Pytanie o te głębsze uwarunkowania porażki bolesławowego eksperymentu, pozostaje otwarte.